W tym filmie poznasz diagnozę i naprawę dolegliwości nadmierna pronacja lub supinacja stopy. Problemy w obrębie stopy to temat powszechny i przysparzający sporo problemów. Słabe mięśnie podudzia i przez to źle ustawiona stopa to ryzyko urazu. Skręcenie kostki to jedna z częstszych kontuzji u profesjonalnych sportowców, ale także u amatorów. Jak więc powinna być ustawiona stopa i jak powinna pracować, aby była silna? Klasycznie mówi się o trzech punktach podporu i łukach między nimi. Prawidłowo ułożona stopa mm, pomaga sprężyście w lokomocji, w dodatku odciąża stawy kolanowe, biodrowe i cały kręgosłup. Nadmierne wychylenie stopy do wewnątrz to pronacja stopy. Cała stopa wtedy płasko przywiera do podłoża. Często towarzysząca wada to koślawione kolana. Z kolei nadmierne wychylenie stopy na zewnątrz to supinacja, a punkty styku z podłożem to praktycznie tylko zewnętrzna krawędź stopy. Często z wadą są połączone szpotawe kolana. To tyle z teorii, ale co z praktyką? Bez względu na wadę, e, Twoim zadaniem jest wzmocnić mięśnie i nauczyć się oraz pilnować poprawnej pozycji stopy. Jeżeli wadzie towarzyszą problemy z kolanami, możemy wybierać takie ćwiczenia, które w pierwszej kolejności będą działały na staw skokowy poprzez długą dźwignię od biodra poprzez właśnie kolano. Aby zobaczyć, w jakiej kondycji i długości są mięśnie i ścięgna działające na staw skokowy, możemy wykonać prosty test, tak zwany OK test, bo tak się nazywa i polega na wychyleniu kolana mocno w przód do ściany w klęku bez odrywania stopy. Podczas tego testu obserwujemy, jak zachowa się stopa oraz jaki zakres ruchu w stawie skokowym mamy. Stopę odstawiamy od ściany na długość dłoni, pokazującej znak, że wszystko jest ok. Proste, prawda? Poprawnie wykonane wszystkie ćwiczenia, podczas których będziemy opierać się na stopach, ze skupieniem się na ich pozycji, jak na, jak na przykład przysiad, spacery farmera, wyciskanie ciężaru nad głowę, bieganie, a nawet chodzenie będą najlepszą korekcją i najlepszą rehabilitacją. Oczywiście nie zapominajmy o stopniowaniu trudności. No więc jak ustawić stopę? Sama rotacja zewnętrzna kości udowej potrafi nadmiernie e, spłaszczoną stopę ustawić w dobrej pozycji. Jak to wywołać? Wyobraź sobie, że stojąc masz pod stopami kartkę papieru, którą chcesz rozerwać, albo twoje nogi to śrubokręt, który chcesz wykręcić na zewnątrz. Tylko nie uginaj nóg. Co więcej, ćwiczenie bezpośrednio na łydki i wyżej umiejscowione mięśnie. Deficytowe wspieranie na palce, obunóż lub jednonóż świetnie przyćwiczą i aktywują zapadającą się stopę. Ustawiamy dwa punkty podporu na podwyższeniu. Na przykład talerzu ciężarowym. Schodzimy powoli i kontrolowanie w dół, a potem wychodzimy w górę, kontrolując opuszczanie do momentu zapadania się stopy. No bo tego nie chcemy wywołać.